Który skin do mister P jest najlepszy? W tym odcineczku się o tym dowiecie. Siemano, z tej strony Krytka, a oto kolejny odcinek, już trzeci part oceniania skinów do zadymiarzy. I bez zbędnego przedłużania lecimy. Jeżeli odcinek się spodoba, dajcie lajka i suba. Pierwszy skinek, jaki wlatuje, to Agent P. Wygląda według mnie epicko, wygląda jak taki Putin, dosłownie taki Putin, który sobie chodzi. Jakby kojarzycie go pewnie z tym memem mister Putin. Takie shortsy nieraz pewnie każdy widział, przynajmniej ja takie widziałem. Więc zobaczmy. Nie ma on żadnych efektów, więc na tym się nie będziemy rozpowiadać, ale wygląda ładnie. Ma specjalne boje, które są białe. Po prostu wygląda zarąbiście. Wygląda pięknie z tymi okularami. Ocenka, jak na rzadki skin, osiem na dziesięć. Lecimy dalej. Kolejny skin, mister Fly. Taki trochę, nie wiem czy on się napił, ale chyba nie alkoholu. Ale skin też spoko, ogólnie pan P ma spoko skiny. Dobrze, chodźmy sprawdzić efekty. Zobaczmy, czy to jest najlepszy skin do pana P, czy może jednak nie. No i zobaczmy, chodźmy, zobaczcie tylko na te efekty. Takie fajne walizki, które potem się rozwalają, wpadają z nich nożyczki i inne rzeczy. Z bazy wjeżdżają takie jakby muchy, czy nie wiem co to jest, ale takie fioletowe spoczko. Mega fajny skin, daję mu ocenę osiem i pół na dziesięć, bo jednak lepszy od mister Putina. Teraz idziemy dalej. Daruma Pan P. I zobaczmy. Zobaczmy tego skina. Piękna animacja. Takie fajne, nie wiem jak to się nazywa, matriowki czy coś tam, co obok niego leży. Zobaczmy, zobaczmy piękno tego skina. Zobaczmy. No, jak dla mnie prezentuje się pięknie w grze. Rzuca takimi fajnymi wa-, walizkami, takie piękne i z nich wypadają właśnie te takie laleczki, czy co to jest. Postawmy ulta. Ult też jest piękny. To jest takie jajo czy coś tam. No, ogólnie spoko. Ja bym dał takie dziewiątkę, taką dziewiąteczkę. Piękny skinek. No i dobra, ostatni skin jaki oceniamy, czyli mister Dragon Fruit. Dajmy try. Spoko wygląda, ma specjalną animację. I teraz musimy go jeszcze przetestować. No ale oczywiście Supercell się na nas wkurzył. No a dobra, już jednak nam odblokował tę arenę treningową. Chodźmy i zobaczmy, jak on wygląda. Widzowie, zobaczcie tego skina. Trzyma jakby taki miecz, czy co to w ogóle jest, ale spoczko to jest. I rzuca takimi fajnymi owocami. To jest chyba granat, czy coś tam. Smoczy owoc, smoczym owocem. Piękny on jest. To jest piękny skinek. Piękny skinek, dajemy mu ocenę tak właściwie takie osiem siedemdziesiąt pięć na dziesięć. I według mnie werdyktem najlepszym skinem do pana P jest Daruma mister P. Tak, według mnie ten skin jest najładniejszy. Najpiękniejsza animacja, piękne efekty. Możecie się spierać, że ten jest lepszy, ale według mnie ten jest najlepszy. Oczywiście możecie mieć inne zdanie i szanuję za inne zdanie. Jeżeli się odcineczek spodobał, walnijcie suba, walnijcie lajka, walnijcie dzwona i napiszcie w komentarzu, co następne zrobić. Zapraszam również do Kosmicznego Gangu, czyli mojego klubu. Wbijam top pięćset Polski. To by było na tyle. Elo.